Modlitwa o uwolnienie od grzechów przodków. Przeciwstawiam się wszelkim wzorcom niesprawiedliwości wśród moich przodków. Krwią Chrystusa zapieczętowuję wszystkie genealogiczne przetarte szlaki grzechu, pozbawienia czegoś innych, niewolnictwa, niesprawiedliwych uwięzień, jakiegokolwiek stłumienia, biedy i przestępstwa. Przeciwstawiam się wszelkim wzorcom społecznego i rasowego odrzucenia. Przecinam wszystkie więzy przemocy, wyrzucania ludzi na bruk. Przeciwstawiam się wzorcom bezdomności i bezsilności. Protestuję przeciwko wzorcom cierpienia z powodu przytłaczających warunków ostrego klimatu i ciężkich zim. Ojcze, wybacz wszystkim ludziom, którzy uczynili im krzywdę. Pozwól mojej rodzinie zaznawać sprawiedliwości, zdrowych warunków życia, wystarczającej ilości żywności, wystarczającej sumy pieniędzy, ciepła i schronienia. Amen.